Dlaczego ludzie noszą psy na rękach? Jak skoro psy same umieją chodzić. Pokój dobro, witamy w klasztorze na krakowskim Przedmieściu. Klasztor, w którym mieści się także ponowicjat, czyli bracia ponowicjusze. Zaraz zobaczymy, kto to jest ponowicjusz i sami o sobie powiedzą słów kilka na temat własny. Dziękuję bardzo.
Dobrze, witamy brata Dawida. Powiedz, skąd znasz braci kapucynów?
Historia jest bardzo ciekawa. Kiedy rozpocząłem szukać swojej drogi życiowej, moja kuzynka, która jest w zakonie u sióstr pasterek, czyli nieopodal Rywałdu Królewskiego, podesłała mi kiedyś pismo Braciszkowie Franciszka. Z tyłu tej jakże gazetki był terminarz spotkań, rekolekcji powołaniowych. No i postanowiłem, że pojadę na te rekolekcje. Niedaleko mnie, to jest 120 km, Rywałd Królewski. Pojechałem. No wspólnota była dość ciekawa. Ale właśnie do mnie ta prostota przemówiła. Prości bracia, modlitwy. Poruszyłem też modlitwę o powołania, nie? O nowe powołania w chórze. To mnie jakoś poruszyło i nie ukrywam też, że no miejsce i wiadomo, że zawsze jak jest rekolekcje powołaniowe są, to są takie teksty, które jakoś zachęcają do tego, aby w końcu wybrać drogę swoją.
To jest masakra. Nie, nie. Tak. Pierwszy raz w Brazylii.
W Brazylii byłeś?
Tak, byłem w Brazylii.
Co ty tam robiłeś? Dobre pytanie.
Szukałem Boga. Tak, mnie zachwyciło, że są wśród ubogich, a otworzyli dom, zaprosili i tak. Później Golgota Młodych, Polscy Kapucyni i ogień.
Brat Maksymilian właśnie sprząta dyżur. Skąd znasz kapucynów?
No, przede wszystkim z Warszawy, z Miodowej. Byłem tam trochę wolontariuszem Fundacji Kapucyńskiej, która się zajmuje bezdomnymi. Polecam wszystkim jak najbardziej wspierać, wspomagać, uczestniczyć w jej działalności. Tam właśnie miałem styczność z braćmi, tam też poznałem charyzmat takiej opieki nad bezdomnymi, jakiegoś takiego wejścia w ich życie. To mnie zachwyciło, to mnie też ciągnęło.
Dziękuję bardzo.
Wolę taką.
Szczęść Boże, co tu się wyprawia?
A segregujemy ubrania dla ubogich.
Dlaczego?
Dlaczego? Bo jutro zaczynamy rekolekcje w Dąbrowicy. Wow!
Nie, dresów nie.
Ty patrz, spodnie dla ciebie, masz.
Szczęść Boże, co robicie tutaj?
Otwieramy tanią odzież.
Rzeczywiście, słyszałem, że są rekolekcje, tak? Dla bezdomnych?
Tak, 16 raz już będą.
16 raz? Ty będziesz który raz?
16.
Powiedz, dlaczego jeździsz na te rekolekcje z bezdomnymi?
Bo się uzależniłam. Bo ich bardzo lubię, bo są niesamowicie dobrzy, są tacy trochę niepasujący do tego świata, ale to akurat wszyscy widzą. Ale jak już się z nich zmyje to, co tam jest i jak się Jak nabiorą trochę innego zapachu, to się okazuje, że są bardzo fajni ludzie, bardzo wrażliwi, bardzo pogubieni też, ale są tacy do kochania, idealni.
Było mówione męskie.
Powiedz, co teraz robicie?
Teraz dostaliśmy bardzo odpowiedzialne zadanie od naszego brata gwardiana. Mamy pójść do lasu, wyciąć kilka gałęzi i później kończyć tam, może widziałeś taką skarpę bardzo ładną stołką. I właśnie, no właśnie musimy tam ukończyć to ogrodzenie, porobić takich kółeczków ślicznych.
Tak.
To cały pomysł naszych braci. No i będzie pięknie.
Cudownie. Dziękuję, gratuluję i życzę powodzenia.
Dzięki.
Cześć, szczęść Boże.
Cześć.